Na moim kanale i w dzisiejszym odcinku gramy w więzienie, ale baleriny cappucciny. Dobra, więc idziemy. Czekajcie, zbieramy, zbieramy je. Zbieramy je, zbieramy je. Najpierw pozbierajmy wszystkie te pieniądze tu. Okej, dobra. Już mamy czterdzieści dwa. Dobra. Wchodzimy tutaj. Idziemy tak jak w standardowym, na przykład Barry'ego więzieniu. Wszędzie jest podobnie, ale nie tak samo. Dobra. Tutaj. Okej, mamy tutaj ten wiatrak, dobra. Ale on w ogóle jakby nie przeszkadza. Okej, to jest fajne, ale ten końcówka czasami to jest mega daleko, tak. Ale okej. Dobra. Kolejne. Okej. I dalej co tu mamy? No nie, no już ta ucieczka? No nie. No nie, balerina cappuccina. Sio balerina cappuccina, sio balerina. Sio balerina. No nie, ale ona straszna, o Jezu. Ale mam już to kliknięte. Mam, więc uciekamy po prostu tylko tam. O Jezu, balerina cappuccina szybko biega. Ale no jest trochę, jest trochę podobna do baleriny cappucciny. Ale mm, taka trochę straszniejsza jakby. Dobra, już mnie nie goni. No nie, no klikłam przecież. A, dobra, Jezu, już myślałam, że mam zamknięte, a to jest otwarte, więc okej. Okay. Jeszcze go kupić, czy nie kupić? Dobra, nie kupię. Ale jak będzie do kupienia tutaj jakiś ten, na przykład balerina cappuccino, żebym ja się w nią zmieniła. Nie posiadasz tego. Hmm. Kupimy czy nie? Dobra, nie. Mm, bo trochę straszna jest ta balerina. Znaczy fajna, ale nie, nie kupuję na razie. Zbieramy. Na razie nie kupujmy, bo nie chcę wydawać ciągle Robuxy, bo na przykład jak gram i nie nagrywam, to ostatnio <laughs> wydałam na taką głupotę Robuxy, bo grałam w jakieś tam, w jakieś, no właśnie w więzienie Stitcha, to się zmieniłam w Stitcha, a i tak jakby nie miałam tego skina. Więc niepotrzebnie to kupowałam za Robuxy. Wtedy akurat nie nagrywałam. Ale no. A! O Jezu, jak się wystraszyłam! Głupia kulka.
Ona tak mnie wystraszyła, że po prostu serce mi prawie stanęło. Nie no, ale po prostu tak się wystraszyłam, że masakra jakaś. Dobra, jesteśmy już na dziewiątym poziomie, więc jeszcze ile? piętnaście, szesnaście poziomów. Co? Czekajcie. Jeszcze piętnaście poziomów, to dobrze powiedziałam. Dobra. Cappuccino Assassino. Tutaj mamy, proszę bardzo. Ciekawe, czy będzie tralalelo tralala. Chociaż Cappuccino Assassino mnie porwało, nie. Ale dobra, mam otwarte. Spadaj, spadaj. Spadaj, Cappuccino Assassino. O nie, na chwilę stanęłam, widzieliście? O ja. Tutaj można spaść do lawy. O Jezus. W innych to po prostu spaść na dół, a tutaj do lawy to, to trzeba bardziej uważać. Dobra, windy, windy akurat lubię. Ej, czy to jest też inne? Co to jest? Aha, dobra, że jakby winda się wraca. No nie, nie zebrałam tych. Dobra, trudno tam. Dobra, okej. Ogólnie mówiłam wam, że może dzisiaj się pojawi vlog, ale no niestety nie. Ale może jutro. Ale to może naprawdę nie obiecuję, bo potem się nie pojawi i... Ale w tym tygodniu możliwe, że się pojawi jakiś vlog, ale nie obiecuję, że to będzie jutro albo pojutrze. Yy, ktoś do mnie dołączył, nawet go nie znam ogólnie. No nie, no nie, no nie. Bo ogólnie czasami ym, jak w coś gram, to ludzie jakby klikają mnie jakby pro, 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 prośbę do o znajomego, no i ja w to klikam i oni teraz do mnie dołączają. Widzowie, ogólnie wiecie, jak usuwać na Robloxie ten yy, ludzi? Bo ja nie wiem właśnie. A potrzebuję usunąć parę takich, no. Mam moich przyjaciół, koleżanek, ale właśnie jakaś ktoś do mnie dołączył, a ja go nie znam, więc... W ogóle ten ktoś miał mega brzydki skin. Jakby obyś ten, kto dołączył, oby właśnie tego nie oglądał. Nie, że mega brzydki, tylko no nie podoba mi się po prostu. Ale jakby co, pewnie nie miał Robuxów, więc okej. Dobra, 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 dobra. Hop, hop. Okej. Tutaj będę po prostu sobie skakać.
Dobra, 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 dobra. Jakoś mi idzie. Jeszcze jedenaście poziomów. Myślę, że dobrze. O, mogę odebrać coś tam. Okej, to mega lubię ogólnie. Mhm. Nie! Yy, powiem, mówię, mega to lubię, tymczasem ja spadam. No, kto do mnie dołączył? Ej, w ogóle to jest jakiś chłopak? Czy co? Ja tej osoby w ogóle nie znam, więc jeżeli właśnie ty to oglądasz, kto do mnie dołączył, no to nie dołączaj do mnie po prostu. Ogólnie nie chcę nikogo obrazić, czy coś. I nie wiem, czy mówiłam to w, w tamtym odcinku, ale ostatnio ktoś mi napisał: Lila, pozdrowisz. No i właśnie ja odpisałam, czy na filmie. Yy, I już nie odpisali. Nie odpisała ta osoba. Więc no, jak mam pozdrowić, na, na przykład jak mam was pozdrowić, napiszcie po prostu Lila pozdrów na filmie, jeżeli chcecie, na filmie, a jak nie, to po prostu Lila pozdrów nie na filmie. Albo coś takiego. Żebym ja wiedziała, czy mogę na filmie, czy nie mogę, ale ta osoba, która yy, napisała Lila pozdrowisz, no to ją pozdrawiam. Nie będę może czytała nazwy, bo nie wiem, czy mogę, ale pozdrawiam cię. O nie! A! Prawie zleciałam. Dobra, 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 dobra. Lecę. A, ogólnie... No nie, no, no nie. Spadłam. Najgorsze jest, jak po prostu byłam na końcu i po prostu spadłam. No, jak ja po prostu... Mnie to denerwuje, jak nie, że nie umiem przegrywać, jakby co. Umiem przegrywać, więc no. Dobra, idziemy dalej. Okej, co tutaj mamy? Dobra, tutaj mamy to. O, au, moja głowa. Ja no tak naprawdę nie walałam się w głowę, tylko się walałam w Robloxie w głowę, więc no. A to jestem ja w Robloxie, <laughs> więc... Okej, co tutaj mamy? O nie! Czemu akurat tralalelo tralala? Nie mógł być to ktoś inny, tylko tralalelo tralala?
Ale już tutaj były trzy brainroty, no weź we mnie, bo ja nawet nie mam tego. Już były trzy brainroty. Pierwszym brainrotem była Ballerina Cappuccina, bo to w końcu jej to jest. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Nie ma go. Aha, tu jest. Nie, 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 nie. No, tralalelu, tralala! Przegrałam. O Jezu. Ale dobra, mam już. Oczywiście to jest na jedzenie. No nie trafiam w niego, no co ja robię? Dobra, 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 dobra. No weź mnie, zostaw, no. Okej, pokonałam go. O Jezu, jak on wygląda. Ale tralalelo, tralala na razie był najbardziej chyba podobny i Cappuccino Assassino i Ballerina Cappuccino, więc właśnie już mieliśmy trzy brainroty tutaj. Ballerina Cappuccina, Cappuccino Assassino i tralalelo tralala. Ciekawe, czy ktoś jeszcze będzie ogólnie w tych pięciu, bo mi zo- <laughs> hej, bo mi zostało pięć poziomów jeszcze, bo jestem na dwudziestym poziomie. Więc jak... Piszcie w komentarzach, jak myślicie, czy w tych pięciu poziomach będzie jeszcze jakiś brainrot? W sumie teraz już w czterech. Ja obstawiam, że będzie, bo jeszcze przecież ten boss też z tego trzeba go strzelać. Więc ja obstawiam, że będzie jakiś jeszcze inny oczywiście, nie żaden z tych, co byli. Obstawiam, że teraz na przykład może być, nie wiem, um, tung, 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 sahur może być. Chyba. Możliwe to jest w sumie. Bo to są takie jakby bardzo podstawowe brainroty albo li, lila, lila. O, tu są te cztery, no to teraz na pewno już wiem, że będzie tung, tung, sahur. Gdzie trzeba iść? No, aha, dobra, wiem, to trzeba te deski, lubię. Okej. Tylko, dobra, już nieważne, bo myślałam, że tu są potrzebne dwie, a tu są jednak potrzebne trzy. Dobra. Hop. Ej, mam jeden pomysł, tylko nie wiem, czy on wyjdzie, żeby właśnie przejść po tym, wziąć to i przejść tu. A, wyszło! Dobra, patrzcie, tutaj chyba będzie ten boss. Oho! I kto w nim jest? W nim jest Ballerina Cappuccina. Nie, nie chcę zostać baleriną Cappucciną, ale myślę, że już nie będzie żadnego brain... No co jest, no? Dobra, trzeba w ręce strzelać właśnie. Nie, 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 zostaw mnie balerina Cappuccino, balerina Cappuccino.
Teraz tą rękę. Daj tą rękę. O, to jest okropna. Nie no, ogólnie to jest mój ulubiony brainrot. Ale po prostu teraz mnie denerwuje. No, co ty robisz? No, balerina cappuccino, no po prostu, dobra, strzelam w ciebie. Gdzie masz rękę? Tu masz rękę. Więc strzelam tam. Gdzie jest ten celownik? No tam chcę strzelać, no. Ej, no utknęłam. Ej, co zrobić? Bo ani w nią nie strzelam. Dobra, muszę się chyba zresetować. Bo po prostu nie wiem. No widzicie, okej. Dobra, więc idziemy. Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Dobra. Życie ci schodzi, haha, haha. Okej, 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 okej. Czy ja z nią wygram, czy ja z nią wygram, czy ja... Tak, wygrałam z nią! Dobra. Mhm, gdzie teraz trzeba iść? Nie tam, a tam właśnie. O, dobra, już nie zbieramy. Okej, znowu ten bus. Ciekawe, czy ja właśnie muszę kierować? Czy jakby on... O, ja? Znowu ja. I wszystko, jakby w tym ostatnim Barego to też ja musiałam kierować, ale na przykład w Stitcha to, to po prostu Stitch kierował. Dobra, a gdzie... Dobra. I nie wiem ogólnie, jak tu wejść. Aha, dobra, muszę stanąć. Ale... Nie. Hop, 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 hop. Jest. Użyj bloków do budowy. A gdzie mam bloki jakieś? Jakieś bloki? Hmm. Nawet nie wiem, co mam robić. No. Bo ja chyba na dzisiaj to już koniec. Został mi ostatni poziom, a no.
Wow, wow. No nie, no weź mój, mój pomysł zostaw. Miałaś swojego busa. No nie, znowu swoje. No, czemu ona mi go przestawiła? Co z nią jest? No. Okej, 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 okej. Okej. Dobra, to jest długi odcinek. Ale jak te... Dobra, na dzisiaj to już tyle. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Robloxa, to piszcie w komentarzach. To pa!